Ten artykuł z NBC News. Wysocy rangą urzędnicy Departamentu Obrony rozważają propozycję wycofania nawet 10 tysięcy żołnierzy z Europy Wschodniej, co wywołało obawy na obu kontynentach, że mogłoby to ośmielić prezydenta Rosji Władimira Putina. Twierdzą przedstawiciele 6 amerykańskich i europejskich oficjeli, którzy zostali poinformowani o tej sprawie. I obok doniesień czysto newsowych, co jak ma wyglądać, pojawiały się też opracowania analityczne. Jeśli Ameryka ma wycofać się z Europy, to w jakim trybie, w jaki sposób, kogo ma wspierać, kogo ma zostawić i tak dalej, i tak dalej. To znaczy ta debata trwa. Ona jest częścią rzeczywistości i próba udawania, że jej nie ma, no tej rzeczywistości nie zmieni. Ale pojawiały się też koncepcje zupełnie przeciwne, by wzmocnić Europę Wschodnią kosztem Europy Zachodniej i tak rozpoczął się wielki taniec godowy. W filmach przyrodniczych często są takie ujęcia, gdzie jakieś ptaki, ssaki, gady, płazy, inne koczkodany robią absolutnie wszystko, by zaimponować często płci pięknej. Skaczą, śpiewają, tańczą, wszystko, by właśnie przypodobać się najczęściej samicy. I właśnie takie są moje skojarzenia z tymi wszystkimi licznymi pielgrzymkami europejskich delegacji, które udawały się w ciągu ostatnich miesięcy do Waszyngtonu, by przekonać, że jak redukcja, to nie u nas.